Proszę Państwa, już niedługo, bo praktycznie za miesiąc, rozpocznie się Innowacyjna Akademia Dermatologii Estetycznej. Jak co roku spotkamy się w czerwcu, czyli zapraszam Państwa 13-15 czerwiec do Sopotu, do hotelu Radisson Blu. Praktycznie mogę powiedzieć, że program już jest ustalony. Zaprosiliśmy wielu wybitnych specjalistów. Będzie wiele ciekawych sesji. To będą sesje nie tylko dotyczące samej dermatologii estetycznej, tej sensu stricto, ale oczywiście, ponieważ jest to w nazwie dermatologia i większość z nas jest dermatologami, będą sesje poświęcone różnego rodzaju schorzeniom dermatologicznym, ale będzie również sesja ginekologii estetycznej, będzie sesja stomatologiczna po raz pierwszy, bo wiadomo, że te zmiany w obrębie błon śluzowych jamy ustnej również z tymi zmianami przychodzą do nas pacjenci. Będą dwie sesje dotyczące chirurgii plastycznej, jak również to, co będzie w tym roku nowe, jedna cała sesja będzie poświęcona mężczyznom. Dlatego, że do mężczyzn musimy troszeczkę podchodzić inaczej. Będą sesje poświęcone zarówno dotyczące samej estetyki męskiej twarzy, jak również innym problemom związanym, powiedzmy, z okresem starzenia się, zaburzeniami androgenowymi u mężczyzn. Także myślę, że to będzie bardzo ciekawe spotkanie. Gościem specjalnym będzie pan profesor Jan Dumański. Jest to wybitny profesor zajmujący się genetyką. Oprócz sesji naukowych będą jak zwykle warsztaty, na których będziemy szkolić młodszych lekarzy z różnego rodzaju zabiegów. W tym roku będziemy mieli dwie sesje tak zwanych młodych talentów. W zeszłym roku była jedna. Ponieważ mamy bardzo dużo zgłoszeń, postanowiliśmy zrobić dwie takie sesje. Mam nadzieję, że młodzi ludzie młodzi lekarze będą się z nami dzielili swoim krótkim, ale bardzo cennym doświadczeniem, że będą atrakcyjne nagrody i mam nadzieję, to po prostu przyciągnie ich jeszcze bardziej w kierunku dermatologii.